Dwa przykładowe treningi klatki piersiowej, które możesz rozłożyć na oddzielne dni treningowe. Pierwszy trening rozpoczynamy ciężkim wyciskaniem hantli. Zadbaj o jakość powtórzeń, czyli dwu-trzysekundowe głębokie opuszczenie z krótką pauzą w rozciągnięciu. Unikaj spędzania czasu na górze ruchu w spięciu. Klatka piersiowa nie doświadczy tam tak dużo napięcia mechanicznego. I ważna sprawa, nie przyspieszaj fazy opuszczenia. Może to powodować więcej mikrouszkodzeń związanych z jonami wapnia. Celujemy w zakres pięć do sześciu powtórzeń, dokładną ilość serii powiem Ci pod koniec materiału. Drugie ćwiczenie to nietypowe wykorzystanie maszyny Butterfly, bo będziemy wykonywać wersję pod górne włókna klatki. Aby ustawić się poprawnie, cofnij biodra maksymalnie w tył i mocno zaprzyj je o oparcie. Następnie przechyl tułów do przodu. Prowadź łokcie wysoko, dzięki takiemu ustawieniu najkorzystniej względem płaszczyzny oporu ustawiona jest górna obojczykowa część klatki, co oznacza, że to ona będzie najsilniej stymulowana. Wykonaj pięć do ośmiu powtórzeń. W moim doświadczeniu pracy z podopiecznymi, co też potwierdzają badania, odpowiednio sprawdzi się zakres czterech do sześciu ciężkich serii blisko upadku mięśniowego na trening. To była część pierwsza. Zaobserwuj, aby nie ominąć części drugiej.